Głosowanie w Polsce. Jak naprawdę wygląda system wyborczy? Na początek warto wiedzieć, że w Polsce odbywają się różne rodzaje wyborów. Mamy do czynienia z wyborami prezydenckimi, parlamentarnymi, samorządowymi i do Parlamentu Europejskiego. Każdy z tych typów wyborów ma swoją specyfikę. Wybory prezydenckie. Co pięć lat Polacy wybierają prezydenta, który pełni funkcję głowy państwa. Wybory te odbywają się w systemie większościowym, co oznacza, że kandydat, który zdobędzie więcej głosów, wygrywa. Jeśli żaden z kandydatów nie zdobędzie wymaganej liczby głosów w pierwszej turze, organizowana jest tura druga, w której biorą udział dwaj kandydaci z najlepszym wynikiem. Wybory parlamentarne. W tych wyborach wybieramy posłów i senatorów. Odbywają się one co cztery lata. Wybory do Sejmu i Senatu odbywają się w różny sposób. Do Sejmu wybieramy czterysta sześćdziesięciu posłów w systemie proporcjonalnym, a do Senatu stu senatorów w systemie większościowym. Wybory samorządowe. Wybieramy w nich prezydentów miast, burmistrzów, wójtów, radnych. To właśnie te wybory mają bezpośredni wpływ na to, kto zarządza naszymi gminami, powiatami czy województwami. Wybory do Parlamentu Europejskiego. Wybieramy pięćdziesięciu jeden europosłów, którzy reprezentują Polskę w Parlamencie Europejskim. Są to wybory proporcjonalne. Jak wygląda głosowanie? Teraz, kiedy już wiemy, jakie mamy rodzaje wyborów, przejdźmy do samego procesu głosowania. Rejestracja. Zanim wybory się rozpoczną, każdy obywatel, który chce głosować, musi upewnić się, że znajduje się na liście wyborców w swoim okręgu. W Polsce nie ma obowiązkowej rejestracji przed wyborami, ale w przypadku głosowania poza miejscem zamieszkania warto wcześniej złożyć odpowiedni wniosek. Głosowanie w lokalu wyborczym. W dniu wyborów udajemy się do lokalu wyborczego, gdzie otrzymujemy kartę do głosowania. Na karcie znajduje się lista kandydatów lub partii, a nasze zadanie polega na postawieniu znaku X w odpowiednim miejscu. Głosowanie tajne. Głosowanie jest tajne. Oznacza to, że nie musimy ujawniać, na kogo głosujemy. Po oddaniu głosu wrzucamy kartę do urny, a nasze dane są zabezpieczone.